Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry 7 Days to Die.
No.
Jest z nami Agnieszka.
Jestem.
I kontynuuję naszą przygodę. Halo, gdzie jesteś?
Oczywiście Tomek lubi znienacka. Nawet jeszcze nie byłam gotowa. Dobra, idę tu.
A tam na górę weszłaś?
No.
O nie, zeszłaś, weszłaś.
Jeszcze nie zdążyłam nigdzie <coughs> wejść.
Bo brakuje klock. Niżej.
Się źle stawia. Patrz. Ej, jak tam wejść? O, jestem. <laughs>
Czekaj. No i co teraz? O!
Ile może trwać kaszel? Kuźwa, spadłam.
Leczony tydzień, nieleczony 7 dni.
A dlaczego już trwa 2 tygodnie?
Aga. Bo źle się leczysz.
Umieram?
A, tak, złego diabli nie biorą. Ja idę tędy.
Ej, my tu nie byliśmy?
No właśnie chyba... Nie wiem.
Bo tu jest teraz ta dziura. A nie, to jest inna dziura.
Aga, ale wiesz co, ja chyba wolę zwykły dom zwiedzać, bo Aha, tu są zombie.
A w ogóle FPS-y to...
No właśnie, ja mam straszne.
No, ale to jest właśnie przez ten budynek.
To wychodzimy stąd?
No jak to?
Aga, do Franców chodź.
M.
Chodź, wyjdźmy stąd.
Czekaj, jak tu? Gdzie to się robiło? Tu.
Ja mam 16 FPS-ów. Taczka, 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 żwira.
Rzeczywiście to jakoś tak mało tego wszystkiego.
No, to ogólnie tu nic nie ma. Tu się zabije, prawda?
<coughs> Tylko że to całe miasto jest takie wielkie. Zobacz, jakie ten duże...
Aguś!
A, co?
Mam problem z kością.
A, gdzie żeś ty spadł?
Tutaj.
Ja cię nie widzę.
Gdzie się robiło to na ten? Na nogę, Aga.
Ale ty gdzie żeś ty spidoił? To musisz mieć... Nie pamiętam co, ale coś...
Ja nie pamiętam, to się nazywało.
Mieć... Ty gdzie ty... Aha, ty tu... Ty chyba jesteś nienormalny, że ty żeś spadł stąd.
No na dół. Aga, potrzebuję tylko taśmę. Masz taśmę?
Nie.
No weź, daj taśmę.
A mam taśmę, no.
To chodź do mnie.
Ale ja nie chcę mieć też złamanej nogi, więc...
Może ci się uda nie złamać.
Tu się kuźwa schodzi.
Ja ich słyszę, ale ich nie widzę.
Jak my tu wyszliśmy? A, tu są dwa kutafony, widzę ich. O Boże, jakie lagi.
Czy powiem ci tak? Ja nie jestem w stanie biegać, więc ja muszę tryboczkać.
Czekaj, czekaj. <coughs> Muszę znaleźć zejście.
No ja szukam.
Bo ja tam nie zlezę, gdyż iż.
Miałem znaleźć wejście, a nie potwory. To zamykam.
Kuźwa, jak my żeśmy tu weszli, bo ja nie pamiętam.
Aga, ja nie mogę znaleźć wyjścia. Że ci tyle powiem.
A ja nie mogę znaleźć zejścia na dół.
Zeskocz tam gdzieś tak niżej.
Nie, bo ja też złamię girę i co wtedy?
Boże, to skocz niżej, nie wyżej.
Gdzie ty jesteś?
Na samym dole szukam wyjścia. Tylko że biegać nie mogę, Aga.
No jak ja właśnie skoczę, to ja też nie będę mogła biegać.
A ile masz taśmę?
No jedną.
A to nie, to nie skocz. A że zejdź delikatnie.
Tylko kuźwa jak? No i Hugo, utknęłam tu.
Aha, fajnie, Aga, ja zaraz zginę.
Czemu?
Bo idzie do mnie zielony.
A gdzie ty jesteś?
Tu gdzie słyszysz strzały.
No właśnie to jest daleko. <gasps> O Boże! O kuźwa!
Co?
Dużo ziomów. <laughs>
Ja właśnie tego zielonego próbuję strzelać.
O Boże, i tu jeszcze jest bomba. A!
O, widzę cię. Cześć.
O, nie złamałam giry.
Nie złamałaś?
Ej. Nie.
No to udało ci się. A pizłaś mu.
Boże.
Aga, jeszcze pani przyszła.
<coughs> Co oni kuźwa tak zapidają? Skąd ich tu tyle?
Nie wiem, Aga, ja potrzebuję od ciebie tą taśmę, bo inaczej ja nawet nie ucieknę w razie czego.
Czekaj.
Próbuję strzelać, no.
Strzelaj do nich. Rzucam.
Rzucaj. Dresiarz idzie. Dobra, robię tego splita.
Kuźwa. O, very good.
Dobra, mam zabandażowaną nogę. Okej, dziękuję.
No problemo.
Dobra, wyjdźmy stąd, bo...
A skąd tu tych kutafonów tyle? Bo ja trochę nie kumam.
Nie wiem, ja chcę stąd wyjść, bo ja tu nie mogę grać.
Ej, nie, ale szczerze FPS-ów zżera przez ten budynek.
Nie ma. No. I wyobraź sobie jeszcze włączyć actiona. To już jest w ogóle combo wombo.
Masakra. Ale o. Całe miasto jest jakieś dziwne. Ej, gdzie my mamy motory?
Aga, czy ty... Aga, nie mogę wyjść na dwór.
Dlaczego?
A gdzie jest wyjście?
Seriously.
Tu. Exit pisze, patrz.
<laughs> O kuźwa.
Za tobą.
Wiem.
Idę do mojego motoru.
Ej, no to co? To jedziemy z tego miasta?
Tak, jedziemy z tego dużego miasta. Tu możemy przyjechać poza nagraniami. To nie mój.
No to musimy jechać gdzieś, gdzie... Gdzieś, gdzie nie byliśmy, tylko że... Żeby nie było tak dużo? Duże? Dużo?
Tak, żeby nie było takie duże.
Ej, to jest twój.
Tak.
Robisz?
Pakuję do tego.
Dobra. Jestem ready. Odjeżdżajmy. A to ty. Tam?
O Boże, ale mnie wypitoliło.
Ty czekaj. Aga, nie, mamy jechać tu.
No, ty prowadziłeś.
Tak, tu. Wysiadłem.
Boże.
Ale już wsiadłem, chodź.
Ej, ale tu są samochody, a ty masz tego. Wręcza.
Mam słabego. Ja tu po prostu wrócę później.
Nie wrócisz tu później.
Wrócę przecież.
O patrz, tam na prawo jakieś budynki są. Jedziemy tam?
Na prawo nic nie widzę.
Tam nie byliśmy?
Prowadź. Nie, tutaj nigdzie nie byliśmy.
No tu na prawo. Tu. Okej. Nie, nie byliśmy tam.
Tera, terera. O, jest domek na prawo, no.
Patrz, ile tam budynków. Aha, shiftem. Nie. No, shiftem.
No, shiftem. Co to jest?
O kuźwa. Czemu tak? What the hell? E? E?
Aha. No to żeśmy pojechali.
Padam na dół?
<gasps>
No. O, nie było tak źle.
O. Ej, myślałem, że będzie gorzej.
<coughs> Co nie rzutuje? O, o.
To lubię te motory.
To nie rzutuję.
Chodź na prosto, nie? Co nie rzutuje.
<coughs> Że dziwne miejsce.
Ej, na takiej lokalizacji jeszcze nie byliśmy.
No nie. O, i tutaj są jeszcze bierzemy tego samochoda?
Możemy.
O Boże, widzę jakieś ptaki, słyszę.
To pilnuj mnie od ptaka.
Ej, kuźwa. Aha, bo ty jesteś.
Ja byłem.
<coughs> O nie, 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 nie!
Ja mam chyba jeszcze jednego wręcza. Mam jeszcze jednego, Aga, wyrzuciłem ci.
Kuźwa! Patrz.
Wyrzuciłem ci wręcza.
Mnie tu dziobak napide, a ty mi o wranczu?
No.
Ej, nie mogę wziąć.
Jak to?
No bo jestem pełna.
To weź się opróżnij.
Czekaj, ja coś tu z craftu, z... Już zrobiłeś?
Tak? Jedę do następnego.
Ej, Tomek, weź tego wręcza.
No weź coś skrapuj.
No nie mam co.
Aga.
No dobra, wyrzucę papier. <coughs>
Pieprzone szczępy latają.
To znowu jest, że nie... No co ty gadasz, że kolejny ten zjazd?
Tak, uważaj, dwa szczępy latają.
What the hell? Gdzie?
Nad nami.
Dobra, no to ja spadam, pa!
No weź, że tu auto!
Spadłam.
Widzę.
Ej, jaka tu jest lokalizacja?
Nie wiedziałam, że na tej mapie jest takie coś. No, patrz. Nie mogę wyjechać.
Czy dobiłem do rurki? Gdzie?
Dobra, już wyjechałam. <gasps> Kuźwa, ten przyleciał do mnie.
Szczęp!
Ja speedem.
Aha, zostawiasz mi ptaszka, dzięki.
<laughs> Kuźwa, zapida. Nie, on jednak mnie chce. Wypidę jej. Nara. O nie.
Ptaszki jednak wolą ciebie.
Ej.
Ej, jest motel.
Ale my byliśmy w podobnym. O kuźwa.
Ej, to Aga w nim nic nie będzie, weźmiemy tylko auta.
Co to jest za kuźwa... Ej, słyszę coś.
Serpensa.
Ej, co to jest za szaber bez szabrowania?
No bo tu nie ma nic takiego. Ej, Aga, tu w każdym domku jest zombie.
Oj, excuse me.
Przez przypadek?
No, bo akurat chciałam pukać samochód.
Ha, pukłaś mnie.
<laughs> No tak wyszło.
Dobra, uciekamy?
A nie napidajemy?
No dobra.
Ale patrz, już nie ma tych lagów. Kuźwa! Nie ma lagów.
No bo...
Napuściłeś go na mnie?
Nie, patrzyłem się tylko co robi.
Aha.
No bij się!
Dobra. To co, nie idziemy?
Czekaj, no i piznął mi. Jesteś w domach?
Ja jestem? Czy coś jest?
Znaczy, czy ty jesteś w domach? I czy coś jest?
No jestem. Kuźwa.
Jest coś?
Coś tam było. <coughs> Dobra, ja muszę się opróżnić. Un momento.
Aga, czemu się robi czerwono?
Jak to? Nie, jak to jest się czerwone? Ja nie widzę, żeby się robiło czerwono.
No niebo jest czerwone. Czy u ciebie nie jest czerwone?
<gasps> Jest czerwono. O kurde!
Co to znaczy, Aguś?
Co?
Że jest czerwone?
Nie wiem.
Że idą nam wpiejdoić.
Ale nie, chodzi o to, że że nie ma... Za ile będzie ten? Horda?
No jeszcze nie teraz.
Bo ja nie umiem dodawać. Kuźwa, ile tu jest zombiów?
Ja rozwalam safe.
Ej, i najlepsze jest to, że nie mogę iść. Dlaczego? Ej, dlaczego ja nie mogę iść?
Nie masz giry złamanej?
Aha, nie, dobra, już kumam czaczę. Bo byłam na przycelowaniu.
Kutłaś? Aha!
<laughs> Boże, czemu ja tak nie mogę biec, nie mogę iść?
Nie możesz nic.
Kuźwa, zombie do mnie puka, Aga. Ha!
<laughs>
Tyś nie być normalna. Kuźwa. Masz wodę?
Mam.
On się kończy.
Mam. <coughs> Kuźwa, duszę się.
No, dusisz się teraz, no.
<laughs> Bo coś było zabawnego, wiesz? Przytrafiło mi się. Przytrafiło mi się coś.
Przecież widzę, że mnie nie pilnujesz.
<laughs>
Ach, ta Aga.
No co, ostatnio mi napisali, że tęsknią za moim trollowaniem.
Oj, żebym ja ci nie strollował.
No to no.
Daj mi wodę. Proszę. A, tararira.
Gdzie ty jesteś?
Tu. Stoję przed kasą.
Co by sobie pan życzył?
Frytki i cheeseburgera.
Dobra, uno momento, proszę. Proszę.
To za sklep, żebym musiał wchodzić za ladę.
<laughs> Proszę.
A jaś tego wyrzuciła? Co ty z mnie za piórka dałaś?
<laughs> Chciałeś, proszę.
A jeszcze aloes.
Smacznego.
O, mam 3 taśmy, nawet nie wiedziałem. Co jest?
Nic zombie szło.
Dobra, czyli jeszcze se zjem. Napiję się. Tutaj widzę, że drzwi otwarte, czyli Aga była. Aga była. Aga była.
Nie, nie byłam wszędzie. Ale czemu nie mogę otworzyć? Aha, dobra. Okej.
Czy ja ci powiem... Jezus, no przestań! Nie wierzę w nią.
<laughs> To jest zabawne.
Nie, to nie jest zabawne, jeszcze po ciemku.
<coughs> To jest very zabawne.
Idę na pięterko.
Patrz, więcej rzeczy jest tutaj niż w tym wielkim budynku.
No to jest chory ból.
O nie. Nie, to tylko techno. Myślałam, że znowu jakaś ta obwoźna...
Sprzedaż obwoźna?
No.
Handel obwoźny.
Okej. Gdzie ty jesteś?
Dobra, jeden załatwiony. Na piętrze. Aga, stay safe, ale nie mam już do bicia safe'a.
Napidają.
Czekaj, rozmontuję pralkę i ci pomogę.
Aha, cycata wbiła na rejony.
Dajesz radę?
Aha. O. Zrobili sobie prawie... Patrz, chodź na chwilę.
Czekaj, już kończę. Jeszcze raz, walnę.
Szybko, bo znikną.
No.
Patrz, jak ci się ułożyli?
No ona dupą, a on jajami do przodu.
Co?
A u ciebie jak?
Jak jajami do przodu?
No on leży na niej plecami, a ona jest na brzuchu leży.
Aha, fajnie, no tak.
Czyli stykają się plecami.
Czyli ona leży dupą, a on jajami do przodu. I weź zrozum Tomka.
O, teraz tylko ona, już nie ma jej.
Gdzie?
O! Ty szajse!
<laughs>
Krwawię przez ciebie, piczo!
O, dostał zaskoczenia.
Masz, dobiję cię.
O, patrz.
Cześć, mała. Leżeć powiedziałem. Tutaj sejfu nie ma. W kiblu też nic nie ma.
O, widzę, że tutaj zrobiłeś z nią porządek.
Z czym?
Tak wygląda dziewczyna po upalnej nocy z Tomkiem. <laughs>
Ale wcale tak nie wyglądałaś.
No.
Przepraszam, miałem nie mówić. O, się tam odgryzła na nim.
Musiałam się na kimś wyżyć.
Duży na mnie.
To akurat się trafiło.
Wiecie jak Aga czasami mocno bije?
No, no.
Jak daje klapsa w tyłek, to potem takie, wiecie, czerwony zostaje.
No, no. <coughs> Kuźwa.
Widzicie? Nie zaprzeczyła.
Masz miejsce w swoim ekwipunku na brudną wodę?
Nie, Agnieszka co chwilę skrapuje milion tysięcy rzeczy.
A, aha.
A motor też mam już pełny.
Ale wiesz, że my możemy sobie pozamieniać?
No możemy. Wsadź tutaj wszystko, co masz.
Dobra, zeskrapowałam.
To poczekaj, a to jest mała skrzynka, znajdź większą.
Co?
Znajdźmy gdzieś, gdzie jest więcej miejsca.
Nie, patrz, takie rzeczy, które mogą się powtarzać.
O! Nie.
Co?
Nie, po prostu weźmy, znajdźmy jakąś dużą skrzynkę, wsadźmy tam wszystko, co mamy i po prostu podzielimy to na pół.
Ale jak ty chcesz wsadzić...
Patrz, na przykład do śmietnika.
Naprawdę?
Tak.
Okej. Znajdźmy dużą skrzynkę, weźmy sobie śmietnik. Ja.
A dobra, gówno, tu nie jest dużo.
Kuźwa, oblałam się. Zapomniałam otworzyć buzi, jak się chciałam, to nieważne.
<laughs> Zapomniałem otworzyć buzi.
<coughs> Przechyliłam szklankę i no. Sympatycznie.
Ej, to już zombie żadnego nie ma.
No nie ma. Wyprowadziły się.
Kuźwa, sama brudna woda tu jest. Mam kuźwa miejsca.
No zostaw ją, czekajcie. Ja muszę wiatrak...
Czekajcie.
No bo, czekajcie, muszę wiatrak włączyć.
Czekajcie.
Ach, Jezus Maria, podskoczyłem.
<laughs> A. Wszyscy, którzy chcieli, żebym trollowała, <laughs> nie ma za co.
Co? Aga, to jest wręcz.
Wręcz?
Wręcz.
Ej, rzeczywiście tu nie ma żadnych zombie. O, tu też jest wręcz. Dobra, skrapuję wręcza, nara. I biorę sobie tego z piątką.
Poczekaj, ja też skrapuję trochę rzeczy, bo ja mam tego mnóstwo pierdyliard.
A wiesz, że najlepsze jest to, że pewnie mamy podobne rzeczy?
Aga, ja jestem tego świadomy, że mamy pełno tych samych rzeczy. Tego nie chcę.
Gdzie jesteś? Tu? O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Weź... Kuźwa.
To.
Masz na przykład skórę?
To chodź do auta, bo ja mam jeszcze w tym.
Masz skórę?
Co wyrzuciła mi. Aga, wciągłem swoje śmieci, dzięki.
Pytam się, czy masz skórę.
Mam.
Masz, proszę. Weź sobie.
To chodź pod rower, bo ja tam mam tego więcej.
Dobra. You say so.
Chodź.
Ej.
Złamałaś girę.
Nie. Boże.
To mój?
Nie chyba. Ten jest mój.
Dobra, to czekaj, zobaczmy, co mi się tutaj połączy pierwsze.
O, piciu mi się chce. Ej, ja dałam ci ten?
To jest do śmieci.
Ja ci dałam piciu?
Coś mi tam dałaś. Poczekaj, po co mi tu sand? Zepsute mięso. To mogę zeskrapować. Lump of coal.
A jesteś głodny?
Nie, ja
Ja mam.
mam.
No dobra, to jeszcze to.
Dobra, paper. A nie, paper mogłem wziąć. Dobra, ja teraz mam przy sobie rzeczy, które u mnie się nie dublują.
To znaczy?
To znaczy, że już ci mówię, czekaj.
To moglibyśmy się trochę powymieniać i jeszcze byśmy mogli szabrować?
Moglibyśmy.
A masz na przykład kawę?
Jak to się otwiera dla ciebie? Open. Masz.
O czym ty do mnie? A. Nie, jest...
I teraz czekaj. Bo ja jestem.
Aha, bo ty jesteś tam.
Ja tutaj wrzucę całą moją resztę oprócz rowerka i amunicji.
Ja jestem ciekawa, jak co tam dalej w tym świecie jest.
Dobra. Chyba że jeszcze mogę z auta ci wszystko przynieść, to zrobimy taki większy porządek.
No, możesz.
A, jeszcze mam mechanical parts. To czekaj, ja opróżnię cały mój samochód. Rower.
Okidok, to ja też poprzyjmuję. Uno momento. Te, co się zazwyczaj ten stakują.
We wish you a Merry Christmas. Wszystko, wszystko tam wrzuć. Wszystko oprócz tych takich, nie wiem, ziemi, znaczy trawy, kamienia, drewna, swojej amunicji, tego nie wrzucaj. Całą resztę.
Okej. Dobra, wpiduiłam od siebie. O kuźwa.
Aha!
Co?
Masz. Mogę wziąć twój. Poczekaj. To jest twój motor.
Co żeś zrobił?
I mogę w nim grzebać.
No, co żeś zrobił? A jak to zrobiłeś?
Kliknij na mój E i przytrzymaj. I daj na kłódkę.
Co?
Na kłódkę najedź.
<gasps> O Boże, jakie cudowne uczucie. To będziemy mogli... Zajebiście.
Dobra, możemy odpróżnić skrzynkę. Znaczy dobra, wszystko. Czekaj, ja pierwszy wsadzę.
To możemy albo do jednego, albo do drugiego, w zależności co... Jaka jazda? A jak to się zrobiło?
No przez przypadek sobie klikłem.
Ale czekaj, bo ja nie mogę.
Poczekaj, bo jestem w skrzynce.
Zepsułeś?
Czemu?
No, bo nie mogę wejść.
Jak to nie możesz wejść?
No, piszę, że zepsułeś mi motor. Repair. A! Boże.
<laughs> Aga!
<laughs> Kuźwa.
Ty wiesz, który jest twój?
Który jest mój?
A czemu teraz...
Tomku?
Aga, zepsułaś mi motor. To jest mój.
No a ten? Tym się nie da jechać. Co się z nim stało? Ty przy nim majstrowałeś? O nie.
Teraz?
O, a co się stało?
Ale czemu ty zepsułaś mój?
Aha, to czyli jak zrobimy lock, to się one psu...
Nie psują, ja po prostu przejąłem twój na własność. Aha!
Co się stało?
Ja już nie mogę z twojego skorzystać.
Co się stało?
A ty możesz?
Nie. Ej, czy my po prostu byliśmy... <laughs>
Ej, czemu Aga?
To może ten był mój, a ten był twój.
Ale co nie rzutujesz, nie mogę nawet na kłódkę, Aga, wejść.
<laughs> Nie, czekaj. Nie, tu mogę. Tu mogę, to jest mój.
Gdzie możesz wejść?
Do pierwszego weszłam i do drugiego też. <coughs> To teraz ty masz zablokowane, tak?
Weź mnie odblokuj. Odblokuj mnie, no.
Jak mam ci to zrobić?
Open your pussy.
Unlock. Oj, kujwa!
Nie, jeszcze mi z niego pizła.
Możesz już?
Mogę wsiąść.
No kurde! Co to się odpida ja? Oj nie, ja nie kumam czacie.
Teraz wziąłem go tylko dla siebie. Dobra, czyli mam wszystkie twoje rzeczy. Czekaj, wezmę je do skrzynki, dam.
Złodzieju!
Ej, bo ja nie kumam już. A, tu jest pusto. No tak. I jeszcze mnie uderzył motor. Fajnie, sympatycznie.
Jak to cię uderzył motor?
No, spadł mi na stopę.
Gdzie są czerwone? Czekaj, wziąłem amunicję do ciebie, przerzuciłem do skrzynki.
Okej. Okay.
Ej, nie widzę jej, Aga. Tu.
Biej do i wszystko, a później naciśnij tą sakwę u góry.
Dobra, czekaj, muszę teraz poskrapować coś, co jest nam niepotrzebne. Dobra, Aga, łap to, co ci wyrzucam i możesz to gdzieś dalej wyrzucić.
Czemu?
Bo to nam nie jest potrzebne. Walkie-talkie skrapuję, co? Nie, to jest ten, dobra, mogę skrapować.
Jakie walkie-talkie ty?
Nie, już nie ma, to nie było to.
Dobra, po prostu wpij do i wszystko się usortuje i weźmiemy i wsadzimy. I jedziemy dalej.
To zostawię, to zostawię.
Ja nie mogę wejść.
To można stąd wyrzucić. Paper, aloe vera. To można skrapować.
Kuźwa, słyszę coś.
Czyli...
<gasps> Tomek!
No.
Nie chcę nic mówić.
No dobra. No ej, no nie chcesz nic mówić, a nic nie robisz?
No, ostrzegłam cię, bo słyszałam zombie i to jest chyba mała pielgrzymka?
Ej, oni będą chcieli skrzynkę rozpieprzyć, wiesz o tym?
Nie, dlaczego? O!
Kiedyś tak robili.
O, jeszcze trzy idą. Taka mała pielgrzymka?
Może z jakiejś wsi szli.
Dobra, to nie rzutuję.
Ej, fajnie, bo oni są na strzała.
Kuźwa, i teraz ten motor... Ja już się skonfuzowałam.
Dobra. Ja wezmę połowę skrzynki, ty weź połowę skrzynki, dobra?
No już tak zrobiłam właśnie.
A to już wziąłeś połowę?
O. Ale wkładam do tego, do...
Do auta.
No. <clears throat> Dobra. Jeszcze coś tam zostało?
To trzeba wziąć tak, no.
Dobra. To już się zmieściło. I dwa biście.
No to żeśmy... Dobra, i teraz każdy z nas ma inne rzeczy.
<clears throat>
W aucie.
No teoretycznie. Co nie rzutuje?
Więc teraz będziemy mogli robić tak jak wcześniej. Ja to skrapuję. Więc będziemy po prostu sobie wchodzić do auta i tam, wiesz, przemieszczać te rzeczy.
Kuźwa. Gdzie jedziemy?
Poczekaj, mapka.
Prowadź.
Stamtąd przyjechaliśmy, więc jedziemy tu.
O, widzę, tam jeszcze dwie kuciapy idą.
Zostawmy te kuciapki.
Ale tylko, że o to chodzi, żebyśmy nie byli ten.
Co?
Żebyśmy nie wjechali na jakiś, wiesz...
Widzę dom. Na lewo, Aga.
Ono.
Ty, jakie tu... Co tu pisze? No Hugo wie, nie zdążyłam przeczytać.
Ja też nie, bo za szybko jeszcze, no.
<clears throat> A wiesz, że tu gdzieś jest niedaleko takie...
Uuu.
O, właśnie, może to to? Kuźwa, nie gadaj, że to to.
Co to?
Czekaj, tylko nie wpadnij tam. Ej, nie gadaj!
Nie gadam.
Znaleźliśmy przez przypadek to, o czym...
Mhm.
Przeżyłam?
Jak tam na dole?
Kacz! Ja...
Jesteś na samym dole?
No, bo tak chciałam się wychylić i tak z leksza spadłam. <laughs> Tylko jedziesz?
Nie no, ja czekam na górze.
No skacz!
No gdzie? Bez motoru?
No z motorem! Nie, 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 że... Ja pierkur.
A jak ja potem go wprowadzę?
Na motorze skocz! No.
No jak wyjedziesz?
O kuiwa. Znajdziemy
Wiecie co? Ja mam lepszy pomysł. Zobaczymy u Agnieszki, jak to wygląda z dołu, więc ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach i była ze mną Aga w dużej dziurze.
Byłam.
I byłem sobie też ja, więc do następnego razu, pa pa!
Pa!